Czas wyjaśnić tajemnicę mojej ósemki dla Flasha. Nie widziałem Spider-Man poprzez multiversum.
Jak się z tym czujesz?
Wiesz co, czuję się źle, no bo to jest taka, to nie jest przypadek Strażników Galaktyki 3, że jestem czymś tak zmęczony, że nie idę nawet na dobre rzeczy z tego cyklu.
Mhm.
Natomiast tutaj chciałem to zobaczyć, no po prostu nie miałem za bardzo, okoliczności się nie złożyły, ale nadrobię, więc będę was pytał, czy przede wszystkim, czy jest tak dobrze?
Jakiś Michał Walkiewicz w multiversum już widział ten film.
Być może tak widział.
I dał 8.
A może zacznę tak jakby od drugiej strony, bo słyszałem, że to nie jest cały film i może zacznijmy od tego, że to jest ponoć film, który jest ciachnięty i ponoć jest to problem dla niektórych.
No dla mnie to jest główny problem tego filmu. To jest fundamentalny problem tego filmu z dwóch powodów. Pierwszy to jest problem, powiedziałbym, PR-owo-marketingowy, że sprzedano nam produkt niekompletny. To się oryginalnie nazywało część pierwsza, ale usunięto ten podtytuł, co mogło skłaniać widza do refleksji, że hej, to jednak będzie kompletna historia. Nie jest. No i drugi problem storytellingowy. To nie jest kompletna historia. Znaczy, okej, mamy filmy typu Imperium kontratakuje, typu Avengers Infinity War, czy zwłaszcza Władca Pierścieni Dwie Wieże, które też ucinają się na cliffhangerze i historia potem będzie biegła dalej w kolejnych. Natomiast te trzy filmy, które wskazałem jako przykłady, one mimo wszystko dają nam pełne doświadczenie historii, które zatacza kółko, ten cały ten łuk narracyjny jest przeprowadzony. Okej, historia się urywa, ale nie mamy takiego poczucia, że
Jakaś historia się zamyka, nie?
dostaliśmy tylko część doświadczenia.
Mimo wszystko.
Natomiast w przypadku Across the Spider-Verse to jest po prostu pół filmu. Dosłownie ucięte w pół, nic się nie zamyka. Problem jest taki, znaczy, to tak jakbyśmy obejrzeli pół filmu i nagle teraz oceniaj. Podczas gdy ty nie wiesz, dokąd zmierza historia, nie wiesz, czy łuki narracyjne zostaną domknięte. Nie wiesz tak naprawdę, o czym ten film jest, bo dużo się tutaj mówi, ale jakby dużo się tłumaczy, bardzo dużo jest ekspozycji, ale jakby nic nie jest doprowadzone do końca. Może z wyjątkiem wątku Gwen Stacy, która w zasadzie jest główną bohaterką tego filmu, równoległą z Milesem, też najciekawszą.
<laughs> Najciekawszą chyba.
I ona jakąś tam drogę przechodzi i to jest trochę taki wytrych, którego chwytają się twórcy, że okej, że to jest iluzja, że coś jednak zostało tutaj przeprowadzone, ale jak dla mnie to jest wciąż za mało, natomiast jest to dobry film, no. Co tu dużo mówić.
No to ja podam kontrprzykład. Kill Bill też urywa się w środku.
<laughs> Kubę zamurowało. Nie, bo jak o tym...
A ta kolejna część była zupełnie inna od poprzedniej.
Ale to jest chyba bardziej kasus Harry'ego Pottera ostatniego, nie? W sensie to jest tak ciachnięty.
Nie, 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 to jest dosłownie, gdybyś wziął film, uciął go w pół.
Okej, dobrze. To Łukasz, czy tobie to przeszkadzało?
<laughs> Kurczę, i przeszkadzało i nie przeszkadzało. Powiem tak, ja miałem trochę inny problem. Jak idziesz na film, który ma średnią na Filmwebie 8,6, średnia krytyków 8,5, no to buduje ci po prostu takie oczekiwania.
Dużo dziesiątek też. Mhm.
Więc kiedy już jakby wiedziałem o tym, że to jest ciachnięte w połowie, to już mi to aż tak nie przeszkadzało. Bardziej chyba przeszkadzało to, że to jest po prostu dobry film. I tyle. Spodziewałem się czegoś, co będzie pewnie dwa piętra wyżej od poprzedniego Spidermana.
Ja tak samo, tak.
Okazuje się, że to jest porównywalnie udane kino, czyli bardzo dobre.
Mhm.
I wizualnie oczywiście jest opad szczeny i gałki oczne są masowane przez ponad 2 godziny. Tylko tyle i aż tyle.
Taki paradoks.
No właśnie o tą stronę wizualną też chciałem spytać, bo no nie wiem, jak się dowiedziałem na przykład przy pierwszej części, że im bardziej doświadczony staje się Spider-Man, tym więcej klatek animacji mu dorzucają twórcy, to po prostu wywaliło mi czachę w kosmos, nie wiedziałem, jak mam się pozbierać. No i słyszałem, że w tym filmie jest jeszcze lepiej pod tym względem. Kuba, chyba mogę zdradzić, że powiedziałeś, że to jest jeden z najlepiej wyglądających filmów wszechczasów, więc może o tym pogadajmy chwilę.
Tak, powtarzam, to jest jeden z najlepiej wyglądających filmów wszechczasów, natomiast to jest taki czysty wygląd, jakby to się nie buduje w żadną metaforę. Przynajmniej ja nie zauważyłem żadnej metafory.
Są różne techniki, nie?
Tak jak mówisz o tym dojrzewaniu Spidermana przez wzrost klatkażu, to wydaje mi się, że nie ma czegoś takiego w tym filmie. Natomiast jest dużo po prostu atrakcji, samych czystych kadrów. Gdyby łowić kadry z tego filmu, to możemy je wieszać w galerii i potem chodzić i oglądać jeszcze raz ten film poprzez same kadry. Natomiast ja mam problem z dźwiękiem.
Wow!
Czy to jest polski film?
Okazuje się, że nie tylko ja mam problem z dźwiękiem, bo już twórcy się do tego odnieśli i podobno poprawiona wersja ma wejść do kin. Jest coś dziwnego w relacji między soundtrackiem a dialogami, bo z racji tego, że to jest animacja, która naśladuje jakby narrację komiksową, w której bohaterowie w trakcie walk prowadzą sążniste dialogi, sążniste rozmowy, tutaj też się tak dzieje. I jest chyba problem z wyrównaniem poziomów, żeby dialogi były słyszane, a mimo to były wszystkie te doświadczenia, muzyka, której jest dużo w tym filmie, jakby efekty dźwiękowe i tak dalej. To jest jakoś tak dziwnie zrównane, że tworzy się taki psychodeliczny efekt, który zamiast ekscytować, wprowadza cię, nie tyle wyrzuca, co wprowadza w jakiś taki rodzaj takiego transu.
Wyrzuca cię.
I to się tak ogląda na takim o, a nie na takim a, mocniej, mocniej.
No to ja bym jeszcze a propos animacji chyba w zasadzie powtórzył to samo, co napisałem przy pierwszej części, że w tym filmie po prostu zaciera się granica między tym, co mainstreamowe, a co arthouse'owe. Czegoś takiego no, nie było od czasu poprzedniej części Spidermana.
I jeszcze jedna rzecz do animacji.
Żółwie ninja na horyzoncie, tak.
Tak.
Aktorstwo jest rewelacyjne w tym filmie. Jakby to, co bohaterowie robią brwiami, oczami, mimiką.
Najlepsze brwi animowane na rynku.
Bez dwóch zdań, tak.
No dobra, ale pierwszą część zapamiętałem emocje, wzruszenia, jednak fajny storyline, nieoczywisty pomysł na czarne charaktery. Rozumiem, że to bo rozmawiamy trochę, taka bezduszna jest ta rozmowa, nie? <laughs> Ale zastanawiam się, czy to cały czas jest gdzieś pod skórą, pod tą animacją, czy i po prostu bierzemy to za pewnik, czy dzieją się tu jakieś takie ciekawsze rzeczy niż w pierwszej części, czy to po prostu jest tak samo dobrze napisane i to już jest oczywiste?
Moim zdaniem jest gorzej napisane. Właśnie na tym polega mój problem, że jedynka miała dużo więcej rzeczy na dużo mniejszej przestrzeni i była dużo precyzyjniej opowiedziana, jakby prosto do sedna bohaterowie. Scenarzyści jechali prosto do sedna i te konflikty były czytelne i wiadomo było, o czym to jest. To działa jako metafora Spidermana, jako bohatera wszystkich, dlatego Spiderman jest najpopularniejszy, bo jest jak każdy z nas, każdy może być Spidermanem, tylko byleby nas ugryzł ten pająk. Natomiast w tym filmie jest dużo gadania, jest bardzo dużo rozmów, które krążą wokół tematu, krążą, krążą, krążą. Mam wrażenie, że można by je było po pierwsze skrócić, bo te rozmowy się powtarzają, mam kilka scen o tym samym, to raz, a dwa, można byłoby je jeszcze trochę odtłuszczyć, bo bohaterowie zamiast mówić wprost to, co mogliby powiedzieć, bardzo, bardzo wijają w bawełnę.
Owijają w bawełnę.
I ja miejscami w trakcie kilku takich scen rozmów Milesa z jego matką, z rodzicami, myślałem sobie tak, okej, ale Do brzegu. O czym wy teraz rozmawiacie?
Nie, no myślę sobie, że to powiedziałeś o bezduszności naszej rozmowy, to pewnie wynika właśnie z faktu, że ciągle czekamy na drugą część. Tak naprawdę pełny ogląd sytuacji będziemy mieli kiedy?
To też.
Wiosną przyszłego roku.
W marcu.
No.
Tak, ja powiem tak, że ja chętnie odszczekam swoje słowa, jeśli trzeci film dowiezie, bo on jest w stanie retroaktywnie naprawić ten film.
To jeszcze na sam koniec was tylko spytam o to, co generalnie nie działa ostatnimi laty w popkulturze, czyli o te multiversa, nie?
I tyle.
Które zwykle są tożsame z brakiem stawki jakiejś wysokiej fabularnej, bo wszystko można cofnąć, odkręcić i tak dalej. Jak jest tutaj? Z tego, co Kuba mówił, jak rozmawialiśmy o Flashu, to jest to lepiej rozwiązane, natomiast czy jest na tyle dobrze, żeby ten wątek siedział, był ciekawy i...
Jest stawka, są emocje, tylko nie wiem, czy chyba masz podobnie, że już zaczyna się trochę męczyć multiversum. Koncept multiversum w filmach.
Tak, okej, porównajmy to z Flashem. We Flashu problem polega na tym, że tam w zasadzie główny bohater odwiedza jeden alternatywny świat i cześć, a potem ogląda jak w telewizji trochę różne przez chwilę.
No.
Tutaj to jest bardziej zaplecione, bardziej jakby integralne dla fabuły. Mamy dużo ciekawsze pomysły na pokazanie tych alternatywnych wersji Spidermana i tak dalej. Plus to jest jakby kluczowy konflikt tego, że Miles Teller chciałem powiedzieć. Miles Morales jest tym jednym innym Spider-Manem. Wydaje mi się, że to jest może różnica między tymi filmami. Że pierwszy opowiadał o tym, że każdy jest Spider-Manem, a ten opowiada o tym, że Miles Morales jednak jest jednym wyjątkowym Spider-Manem, bo on powstał przez jakby tę mieszaninę różnych multiversów.
Okej.
Więc to jest fundamentalnie przepracowywane w tym filmie i jakoś tam działa na metaforę, która mam nadzieję dopnie się w trzecim filmie.
Myślę, że jeszcze porównując jakby właśnie Flasha i Spidermana, to gdyby nakręcić tego Spidermana jako film aktorski, to musiałby chyba kosztować $1 miliard. To jest jakby siła animacji, że za 100 milionów można zrobić rzeczy, które w filmie aktorskim kosztowałyby 100 wywrotek dolarów zamiast tylko 10.
Tak. No to nie przypadek, że pierwsza część jest jedną z najlepszych ekranizacji komiksów, bo to jednak komiks to jednak jest papier, rysunek, kreska i to w animacji jakby jest dużo krótsza droga do oddania tego na ekranie.
Myślę, że i tak mnie zachęciliście, pomimo bezduszności rozmowy. Zrobię tutaj rewolucyjną rzecz, nie spytam was o oceny.
Wow!
Poczekamy z oceną, aż będzie całość po prostu. Aż będą dwa filmy, wtedy obydwa obejrzę i sobie wszyscy ocenimy. Ale zachęcamy was chyba do przejścia się na Spidermana, bo są najpiękniej wyglądający film wszechczasów. Obejrzeliście właśnie recenzję z najnowszego odcinka Mówi się. A jeżeli chcecie zobaczyć dwie pozostałe, kliknijcie tutaj albo tutaj.